Nowy rok, nowe zasady konsumenckie.
Ustanawiają pewną gradację tych wniosków, jakie może złożyć konsument przy reklamacjach, jeżeli ten towar jest niezgodny z umową.
Dobra wiadomość dla przedsiębiorców.
Cały czas świadczymy usługi finansowe, pomocy finansowej, wsparcia dla przedsiębiorców.
szóstego stycznia w Jeleniej Górze odbędzie się Orszak Trzech Króli.
Największe jasełka świata.
Dzień dobry Państwu, jest środa, czwartego stycznia. Kamila Krawiecka-Bryl, rozpoczynamy serwis informacyjny. Na początku serwisu informacyjnego więcej powiemy o nowych przepisach mających istotny wpływ na sytuację konsumentów. Nowy rok, nowe zasady konsumenckie. Zmiany dotyczą między innymi obniżki cen. Co to oznacza w praktyce?
Zmiany te dotyczą konsumentów i dotyczą kwestii po, po pierwsze cen, tak, czyli podawania cen, ceny dotyczących promocji, tak, czyli jeżeli mamy cenę towaru, należy również podać cenę, która najniższą cenę obowiązującą w ostatnich trzydziestu dniach przed zgłoszeniem tej promocji.
Do trzydziestu dni wydłuży się także termin na odstąpienie od umowy zawartej podczas nieumówionej wizyty w domu konsumenta lub wycieczki. Nowe zasady dotyczą także reklamacji.
W dniu dzisiejszym reklamacje dotyczące umów zawartych po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będą mogły być rozpatrywane na podstawie rozdziału sześć a ustawy o prawach konsumenta. Jest to zupełnie nowy rozdział, czyli od pierwszego stycznia nie możemy stosować tutaj przepisów o rękojmi, które są zawarte w kodeksie cywilnym.
Skraca się także termin odpowiedzi na reklamację.
Doszło do zmian polegających na skróceniu terminu odpowiedzi na reklamację. Ogólny termin do tej pory wynosił trzydzieści dni. Aktualnie jest to termin czternastodniowy, czyli jeżeli z innych przepisów nie wynika jakiś inny termin, ogólny termin na odpowiedź na reklamację jest to termin czternastodniowy.
Więcej na temat wprowadzonych zmian przeczytają Państwo na naszym facebookowym profilu, a w razie jakichkolwiek pytań Powiatowy Rzecznik Konsumentów dostępny jest w poniedziałki, środy i piątki w siedzibie Starostwa Powiatowego przy ulicy Kochanowskiego dziesięć. Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego zachęca przedsiębiorców do skorzystania z jej oferty. Warto dodać, że w tym roku ta jednostka samorządu województwa obchodzi jubileusz trzydziestolecia swojej działalności.
W ostatnich latach Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego wsparła blisko osiem tysięcy osób, podmiotów oraz firm. Kolejne będą mogły liczyć na jej pomoc w nadchodzących dwunastu miesiącach.
Cały czas świadczymy usługi finansowe, pomocy finansowej, wsparcia dla przedsiębiorców i lada dzień ruszają nowe pożyczki z Dolnośląskiego Funduszu Rozwoju. Będzie to pożyczka obrotowa, tak bardzo oczekiwana przez przedsiębiorców, do kwoty blisko pół miliona złotych oraz duże pożyczki inwestycyjne, bo w tych czasach też dużo firm chce inwestować i to będą pożyczki, które będą wynosiły od miliona do trzech milionów złotych z możliwością przeznaczenia właśnie na inwestycje, unowocześnienie swoich zakładów pracy.
Nabory wniosków powinny ruszyć już w przyszłym tygodniu. Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego ma już zagwarantowaną na ten rok pulę dwunastu milionów złotych na wsparcie dla przedsiębiorczych mieszkańców naszego regionu.
Przymierzamy się też do nowych projektów, do nowej perspektywy i z końcem bieżącego miesiąca stycznia będziemy już składać pierwsze takie fiszki projektowe do projektów Polska-Czechy oraz Polska-Saksonia.
Dodatkowo w trakcie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odbędą się liczne wydarzenia.
To jest trzeci festiwal, Polsko-Czeski Festiwal Smaków, który będzie miał miejsce w pierwszy weekend sierpnia. W ostatnią niedzielę sierpnia organizujemy kolejną już, też jubileuszową, wystawę produktów regionalnych wyprodukowaną pod Śnieżką. Będziemy też pomagać przy organizacji parady rowerów, a w listopadzie dla przedsiębiorców trzydzieste polsko-czesko-niemieckie Forum Kooperacji Firm z największą giełdą B dwa B w Polsce.
Krótko mówiąc, będzie się sporo działo. Wszystkie informacje pojawią się wcześniej na stronie internetowej i mediach społecznościowych Karu oraz na antenie telewizji Dami Jelenia Góra.
A już w najbliższy piątek szóstego stycznia w Jeleniej Górze odbędzie się Orszak Trzech Króli. Dwunasty raz jeleniogórzanie będą mogli uczestniczyć w tym wyjątkowym wydarzeniu.
Po raz dwunasty w, w Jeleniej Górze organizujemy Karkonoski Orszak Trzech Króli. W całej Polsce około tysiąca miejscowości, większych i mniejszych, wchodzi w to wydarzenie, jakim są największe jasełka świata w dniu Trzech Króli. A zatem wspólne kolędowanie, to co jest najpiękniejsze w tym wydarzeniu, że całe rodziny wielopokoleniowe spotykają się, aby na, w przestrzeni publicznej wyznawać także swoją wiarę, nieść swoje dary, dary serca nowonarodzonemu.
Już szóstego stycznia w południe w Bazylice Świętego Erazma i Pankracego odbędzie się msza święta w góralskiej oprawie muzycznej.
A o godzinie trzynastej spod budynku Szkoły Katolickiej przy Kopernika jeden rusza orszak, który docelowo dotrze do choinki na placu ratuszowym w centrum naszego miasta, aby tutaj dalej wspólnie kolędować.
Zachęcamy Państwa do uczestnictwa w dwunastym Karkonoskim Orszaku Trzech Króli.
drugiego stycznia w pobliżu Śnieżki po czeskiej stronie Karkonoszy znaleziono ciała poszukiwanej od trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku kobiety i jej trzyletniego syna. Po formalnym zgłoszeniu zaginięcia przez jej partnera w poszukiwaniach udział brało sto pięćdziesiąt osób. Jak podała Polska Agencja Prasowa, czeskim ratownikom górskim, policjantom i strażnikom Karkonoskiego Parku Narodowego pomagali polscy goprowcy. Przyczyny ich śmierci bada policja. Karkonoskie Stowarzyszenie Edukacyjne u Erazma i Pankracego zaprasza wszystkich na koncert kolęd z okazji Święta Trzech Króli z Arką Noego. To wyjątkowe muzyczne wydarzenie odbędzie się piątego stycznia o godzinie dziewiętnastej w Kościele Matki Bożej Miłosierdzia w Cieplicach Śląskich Zdroju. Wstęp na koncert jest bezpłatny. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. Ja serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Państwu dobrego wieczoru. Do zobaczenia.